Pomnik Czynu Legionów odsłonięto dokładnie dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku podczas dziewiątego zjazdu legionistów. Pomnik zaprojektował Wojciech Jastrzębowski, wykonał artysta Stanisław Ostrowski. Wzorem była zgodnie z życzeniem marszałka Józefa Piłsudskiego statuetka młodego legionisty wykonana przez dowódcę czwartej Kompanii piątego Pułku Legionów Polskich Włodzimierza Koniecznego. Ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku odsłonięto pomnik odlany z patynowego gipsu. Komitet nie zdołał zebrać na czas wszystkich funduszy, stąd taki scenariusz. Pomnik odlany z brązu stanął cztery lata później. Dziewiąty zjazd legionistów zorganizował Komitet Obywatelski w składzie Jerzy Paciorkowski, wojewoda kielecki, Zdzisław Maćkowski, starosta radomski i rotmistrz Michał Tadeusz Brzękosiński, prezes oddziału Związku Legionistów. Mszę świętą na rynku odprawił biskup kielecki Władysław Bandurski. W czasie uroczystości poświęcono trzy sztandary i odsłonięto pomnik Czynu Legionów. Stanął on w miejscu, gdzie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku władze carskie wzniosły szubienicę, na której wieszały bohaterów powstania styczniowego. Na zjazd legionistów przybyli oprócz marszałka Józefa Piłsudskiego premier pułkownik Walery Sławek, prezes Związku Legionistów, generał Felicjan Sławoj Składkowski, generał Edward Śmigły-Rydz i generał Norwid Neugebauer. Marszałek, stojąc na podwyższeniu przy wejściu do gmachu Popijarskiego, w którym mieściła się dyrekcja okręgowa Kolei Państwowych, przy dźwiękach marszu pierwszej Brygady przyjął defiladę Kompanii Honorowej siedemdziesiątego drugiego Pułku Piechoty, poczty sztandarowe, legionistów i harcerzy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku pomnik zdemontowali Niemcy. Nie udało się go do dziś odnaleźć. Kopia pomnika Czynu Legionów wróciła na radomski rynek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.